Drogie dzieci, dziękuję wam, że odpowiedzieliście na moje wezwanie w waszych sercach i zgiliście kolana na modlitwie. Kochane dzieci, ile bólu czuję w sercu. Patrzę na was. Idziecie po polu minowym, nie tylko pełnym bomb, ale również zła. Pomimo moich niezliczonych apeli, wciąż wątpicie, ale ja, wasza matka, zawsze ostrzegałam przed tym, co by się stało, gdyby nie było w was prawdziwego nawrócenia. Posłuchajcie mnie. Moje dzieci, jeszcze raz was proszę, zawierzcie swoje życie i swoje dni Bogu. Wierzcie w Niego, Sprawiedliwego, który wszystko może. Ludzie nie są gotowi na to, co nagle nadejdzie. Wierzą tylko w głosy świata, a nie w święte słowa Matki, która płacze i smuci się za wszystkich. Chcę was ocalić. Czy rozumiecie to ostrzeżenie? Głód będzie postępował bezlitośnie. Pomagajcie sobie nawzajem między braćmi. Teraz błogosławię wam w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.